Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Wrocławski turniej uliczny dla przyjezdnych jest nie tylko doskonałą okazją do tego, by zaprezentować się w obcym mieście swoje koszykarskie umiejętności. To także szansa na między innymi zwiedzenie stolicy Dolnego Śląska i poznanie jej najbardziej efektownych miejsc. Zawody przecież odbywały się między innymi na rynku i przy hali stulecia. To bez wątpienia są miejsca wyjątkowe dla Wrocławia. Kolejną wizytówką miasta jest nasza arena na Euro dwa tysiące dwanaście. W sobotę uliczni koszykarze zagrają na esplanadzie obiektu na Maślicach. Rozmowy, by turniej rozegrać na terenie stadionu, trwały od ubiegłego roku. Organizatorzy zmagań uczestników zachęcają nie tylko wyjątkowym miejscem, też większą liczbą kategorii. W gronie mężczyzn zawodnicy powalczą w grupie minibasketu, czyli urodzonych w dwa tysiące drugim roku i młodszych, w gronie do lat czternastu, szesnastu i osiemnastu. Oczywiście główną kategorią będzie Open, gdzie mogą zagrać zawodnicy bez limitu wieku. Mogą ze sobą powalczyć zarówno amatorzy, jak i ci posiadający licencję zawodowego koszykarza. Dla płci pięknej przygotowano trzy kategorie. Panie zagrają w minibaskecie, czyli grupie do lat trzynastu, w kategorii A, czyli urodzonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i młodszych, oraz w grupie B, to kategoria dla zawodniczek urodzonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i młodszych. Organizatorzy obiecują, że podczas streetbasketu nie zabraknie gwiazd, postaci od lat kojarzonych z koszykówką. Twarzą zawodów jest Maciej Zieliński, legendarny koszykarz Śląska. Na pewno odwiedzi stadion miejski i pewnie pojawi się na boisku w stroju sportowym. Będzie o co walczyć. Pula nagród przekroczyła bowiem dwadzieścia tysięcy złotych. Impreza w sobotę. Szczegółowy harmonogram będzie dostępny na stronie wrocławski streetball kropka p l.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.